Bym teraz otworzył transakcję, dokładnie teraz, już to e, patrzę, czyli mamy H jeden, e, R S I na dole, stoch na dole, H cztery jeszcze sobie rzucę, e, żeby zobaczyć, stoch na dole, R S I jeszcze nie do końca, jeszcze nie do końca, e, ale uważam, że to jest dobry sygnał na wejście buy. E, I teraz, żeby wejść w odpowiednim momencie w rynek, wrzucam sobie M pięć, tak, czyli ten bardzo mały zakres i tutaj właśnie czekam na wyprzedaż wskaźników, tak? Zobaczcie, R S I, stoch, przepraszam, już prawie jest na dole. Tak, Teresa, korekty, brawo. E, dzięki za, za brakujące mi słowo. E, R S I jeszcze do tego momentu nie doszedł, tak? A no więc teoretycznie można poczekać, aż to, e, aż R S I dojdzie w dół, a stoch zacznie się odwracać, tak? Czyli zrobi się ten taki, o, coś takiego, tak? Ta czerwona linia przebije to i o, i coś takiego e, będzie się działo i to jest sygnał dla mnie na wejście na buy, tak?